Święty Józef opiekunem podróży. Pewnego razu święta Teresa podróżowała z innymi siostrami, a niedoświadczony woźnica prowadził je na krawędzi przepaści. Święta, widząc otchłań, która miała je pochłonąć, krzyknęła do towarzyszek: By uniknąć śmierci, jedynym sposobem jest wzywanie świętego Józefa. A więc wszystkie zaczęły krzyczeć: Zlituj się nad nami, najczystszy małżonku Maryi. W tym momencie z głębi przepaści dało się słyszeć: Zatrzymajcie się, jeżeli zrobicie krok, jesteście martwi. Zatrzymano konie, a kiedy zakonnice pytały, gdzie mają się udać, głos wskazał im drogę, aby mogły uwolnić się od wszelkiego niebezpieczeństwa. Woźnica podjechał, próbując dowiedzieć się, kto ich uratował, ale nie zobaczył żadnego człowieka. Święta Teresa mówiła potem do sióstr: Święty Józef nas uratował.